Cześć kochani, przepraszam za jakość filmu, czyli że jestem bez tła, w ogóle bez tła. Dobra, ale nieważne, nagrywam u babci, ponieważ nie chcę, żeby były jakieś tam szumy i w ogóle, więc nagrywam u babci, a u babci nie ma praktycznie miejsca do nagrywania, więc no, musiałam jakieś tło wymyślić, więc wzięłam swoje etui jakieś tam randomowe. I tak, to jest odcinek przywitalny. Mam nadzieję, że mnie przyjmiecie na LPS Tubie. Miałam już kanał, na którym osiągnęłam 115 subskrypcji, lecz jakaś typka zrobiła mi dramę i zaczęłam być hejtowana, więc skończyłam z tym kanałem. Więc teraz chciałabym zacząć na nowo i od razu mówię, że hejtowanie będzie usuwane. Już teraz nie będę się tym przejmować. Na odcinek nie miałam pomysłu, więc pomyślałam, że a dobra, jestem aż tak tępym człowiekiem, aby nagrać film przywitalny. Tak, bo zawsze zaczynałam od shoppingów i specjalnie czekałam na paczkę, żeby nagrać głupi film. Kumacie to, ludzie? Dobra, na pewno nie, bo jestem aż tak porypanym człowiekiem, że szok. Więc dobra, siemka, jestem Kati Cat LPS. Zbyt przedłużałam ten film. <laughs> Zapomniałam zrobić pauzę. Dobra. <clears throat> Zbyt przedłużyłam już ten film i dlatego już się przywitałam. Pierwszy film będzie chyba właśnie shopping. W sumie to jest... Więc drugi film będzie shoppingiem albo 10 faktów o mnie. Pa, pa!